Dlaczego chcę teraz powiedzieć o zmianie sposobu użytkowania? No dlatego, że ta pierwotna klasyfikacja budynku i to, do jakich celów obiekt ma być użytkowany zgodnie z pozwoleniem na użytkowanie, może w przyszłości być podstawą do oceny, czy nie dokonano zmiany albo samowolnej zmiany sposobu użytkowania. Jeżeli bowiem przykładowo budynek apart-hotelowy realizujemy jako budynek mieszkalny, nie budynek zamieszkania zbiorowego, tylko budynek mieszkalny, a więc z założenia przeznaczony do zamieszkiwania, do prowadzenia gospodarstw domowych. To w sytuacji, gdy po oddaniu budynku do użytkowania obiekt, jego część zostanie w sposób oczywisty, zostanie dokonana zmiana sposobu użytkowania i obiekt będzie użytkowany jako obiekt zamieszkania zbiorowego, no to może się okazać, że organy nadzoru budowlanego zaczną analizować, czy nie doszło do zmiany sposobu użytkowania. Na czym jest ta zmiana sposobu użytkowania? To artykuł 71 prawa budowlanego definiuje i to jest podjęcie bądź zaniechanie w obiekcie budowlanym albo jego części działalności, która zmienia warunki tutaj pracy, zdrowotne, higieniczno-sanitarne, warunki ochrony środowiska, bezpieczeństwa powodziowego, wielkość lub układ obciążeń i przede wszystkim warunki bezpieczeństwa pożarowego. Dlaczego w szczególności? No bo właśnie te względy bezpieczeństwa pożarowego to są kwestie, które w sposób najbardziej widoczny wskazują na różnicę pomiędzy budynkiem mieszkaniowym a budynkiem zamieszkania zbiorowego. Jeżeli chcemy dokonać zmiany sposobu użytkowania budynku i to niezależnie od tego, czy chcemy z budynku mieszkalnego zrobić budynek zamieszkania zbiorowego, czy z budynku zamieszkania zbiorowego na przykład z hotelu, czy z kondo hotelu zrobić budynek mieszkaniowy, to wymaga to co najmniej zgłoszenia organowi architektoniczno-budowlanemu. Dlaczego zgłoszenia? Jeżeli nie będzie żadnych prac budowlanych, wystarczy zgłoszenie. W przypadku, gdy wraz ze zmianą, czy przed zmianą sposobu użytkowania są jakieś prace budowlane, no to może to wymagać też uzyskania pozwolenia na budowę. Jeżeli tego nie uczynimy, a faktycznie nastąpi zmiana sposobu użytkowania, no to już mamy sytuację, w której dochodzi do samowoli budowlanej, samowoli w zakresie zmiany sposobu użytkowania. I tak jak wspomniałem, no to przede wszystkim decyzja o pozwoleniu na użytkowanie w zestawieniu z projektem budowlanym wskazuje, jaka jest funkcja budynku. Natomiast no, samo określenie budynku, czy to kondo hotelu, czy apart hotelu, z całą pewnością nie jest jedynym wskaźnikiem dla tego, czy obiekt ma takie czy inne przeznaczenie. To faktyczny sposób użytkowania decyduje o tym, o jego kwalifikacji i ewentualnie o tym, czy będą jakieś kwestie problematyczne w postępowaniach przed organami nadzoru budowlanego. Jeszcze tak ogólnie mówiąc o problematyce okołobudowlanej inwestycji typu apart hoteli, kondo hoteli, no to ja dostrzegam trzy kwestie, które może nie tyle są potencjalnie problematyczne, co już gdzieś te kwestie no budziły wątpliwości organów, sądów, niektórych inwestorów. Pierwsza kwestia to jest możliwość wyodrębnienia samodzielnego lokalu mieszkalnego w budynku, który z założenia jest budynkiem zamieszkania zbiorowego. O tym za chwilę szerzej. Druga kwestia no to jest ta zmiana sposobu użytkowania, o której było przed chwilą. I trzecia, już też napomknięta przeze mnie, to jest zgodność z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, tudzież z decyzją o warunkach zabudowy dla danej inwestycji. Oczywiście musimy mieć tu też na względzie przepisy o własności lokali, przepisy ustawy o działalności hotelarskiej i to na kanwie zaświadczeń o samodzielności lokali mieszkalnych. Nawet faktyczna zmiana sposobu użytkowania bez żadnych prac budowlanych też może doprowadzić do zmiany sposobu użytkowania, no i wymaga dochowania procedur administracyjnych. Uprzedniego oczywiście dochowania. Przechodząc do kwestii kolejnej, czyli zgodności z planem miejscowym. To jest konsekwencja tego, co już wcześniej powiedziałem, że jeżeli potencjalnie przyjąć, że realizacja inwestycji w zakresie kondo hotelu czy apart hotelu prowadzi do zmiany sposobu użytkowania budynku i taka zmiana nastąpiła, no musimy zastanowić się nad tym, czy jest to zgodne z planem miejscowym. Ale nie tylko w takiej sytuacji, bo co do zasady musimy się zastanowić nad tym, czy realizacja inwestycji w zakresie apart hotelu może być w ogóle powinna uzyskać pozytywną decyzję o pozwoleniu na budowę, mając na względzie zapisy konkretnego planu miejscowego, konkretnej decyzji o warunkach zabudowy. Czy ten plan powinien, żeby zbudować apart hotel czy kondo hotel, to plan powinien wskazywać na możliwość realizacji inwestycji mieszkaniowych, czy może na takim terenie nie można realizować apart hotelu, bo jest to obiekt zamieszkania zbiorowego i jest tu wymagane na przykład, żeby były dopuszczona realizacja usług hotelowych, wypoczynkowych, rekreacyjnych, różnie to w różnych planach jest określane. Zachęcamy do tego, żeby bardzo wnikliwie na etapie realizacji, na etapie planowania inwestycji już opracować cały model biznesowy przedsięwzięcia, cały i tak naprawdę już wtedy wiedzieć, co będziemy chcieli sprzedawać, w jaki sposób będziemy chcieli sprzedawać i tak naprawdę jaki obiekt przede wszystkim chcemy zrealizować. I tutaj te wszystkie elementy, o których dzisiaj wspomnieliśmy, one muszą ze sobą współgrać, bo inaczej okaże się, że na etapie formułowania na przykład przekazu marketingowego nie za bardzo będziemy mogli w ogóle go sformułować, bo jaki zapis nie ułożymy, to on nie będzie korelował z tym, jakie pozwolenie uzyskaliśmy na budowę, czy jaki obiekt został oddany do użytkowania.